To jest, myślę, naczynie nie do wyczerpania, ten dziwny świat z poezją. I dopóki ten świat będzie jeszcze jakoś trwał, bardziej lub mniej sensownie, to zawsze się znajdą ważne wiersze, piękne wiersze, wiersze, w których jest poezja.
To już, proszę Państwa, po raz trzydziesty trzeci odbywa się w Chrzanowie gala rozdania laurów poetyckich w ogólnopolskim konkursie o herb grodu miasta Chrzanowa.
Jak pan ocenia poziom tegorocznego konkursu?
Wysoki, bardzo wysoki, zarówno w tej kategorii wierszy o Chrzanowie, jak i w tej kategorii ogólnej. Często są to poeci nikomu nieznani, którzy nagle napisali genialny wiersz, nadsyłają na konkurs, jurorzy nie mają problemów i, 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 i dają pierwszą nagrodę. Także tym razem też, też wiele bardzo ciekawych wierszy. Ja mam tutaj przed sobą y, y, protokół i na przykład y, y, Wojciech Roszkowski z Nowego Sącza, Godłocyna i właśnie pierwsza nagroda w tej kategorii pojedzie do Nowego Sącza.
Wielka synagoga, cheder i mykwa na placu Estery zostają wysadzone w powietrze w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Jeszcze wiruje pył i popiół, gdy Tomasz Tomaszewski na cmentarzu żydowskim robi nagrodzone przez National Geographic zdjęcie psa z ludzką kością. Jeszcze wiruje pył i popiół, gdy maluchy niosą na plac zabaw wiaderka i grabki.